Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę nagrał odcinek na moim zdaniem najbardziej kreatywnym koncie na blockstarplanet, bo ta osoba, na której dzisiaj konto się zaloguje, ma bardzo kreatywne i bardzo też pomysłowe parkoury i także skiny, które wam po prostu zaraz pokażę. I też nie jest to Polak, tylko jest to po prostu Francuz, więc też będzie coś nowego, bo będziemy właśnie na innym serwerze blockstarplanet i się właśnie zaloguję teraz na to konto, a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, więc możemy zaczynać. No to jak na początku widzicie, to konto nie ma jakiegoś dużego właśnie levela, nie ma to konto jakiegoś niezwykłego tego levela, bo ma tylko siedemdziesiąty ósmy level, ale powiem wam, że jak na francuskie konto, to i tak jest po prostu dobre. Zaraz wam to właśnie jeszcze pokażę w high scorze. Tutaj jak widzicie tyle ma monet i diamentów, ale to nie jest ważne. Teraz sobie klikamy tutaj w plus, tak się to nazywa. Nie wiem, jak się to w ogóle nazywa już w polskim, bo zapomniałem. No i tutaj zobaczmy sobie właśnie w high score, no i tutaj w Blockstar, jak widzicie, najwyższy level to jest sto dziewięć, czyli jeśli ja bym był na tym serwerze i miałbym tutaj konto xGaming jeden trzy zero, to bym był top jeden, ale bym miał fajnie. No i jak widzicie, Gaster jest y, na miejscu siedemset pięćdziesiątym piątym, więc i tak to jest dobre miejsce, a ma siedemdziesiąty ósmy level, czyli oznacza to, że o wiele mniej graczy gra na francuskim serwerze niż po prostu na polskim. No dobra, więc tutaj chyba już nie ma nic ciekawego do pokazania, nie będę wam tutaj pokazywał topkę, bo sami sobie możecie stworzyć konto i sobie to zobaczyć. Ja wam chcę po prostu pokazać to konto, bo wydaje mi się, że jest ono bardzo ciekawe. Jak widzicie, właśnie Gaster gra od dwa tysiące osiemnastego roku i teraz dajemy sobie mur, czyli ściana, mur się nazywa po francusku. No i w ogóle sobie od razu zobaczcie na skin, na przykład powiedzmy taki skin, no jest to bardzo kreatywny skin, zrobiony yy, Ilia trzynaście years, czyli zrobiony trzynaście dni temu, stworzony przez Creeper Gaster, czyli właśnie stworzony przez Gastera. No i ja wam tutaj pokażę na przykład te skiny. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj są parkoury. Ten parkour na przykład stworzony jest jeden dzień temu. No i dam sobie tutaj edycję i patrzcie, jak to wszystko wygląda. Patrzcie, ile tutaj musiał użyć rzeczy do stworzenia tego wszystkiego. Ja nie wiem, jak mu się to <laughs> chce robić. Serio, nie wiem. Bo żeby zrobić taki parkour, to ja bym chyba musiał poświęcić z tydzień. Jeszcze bym takiego nie zrobił, bo w ogóle nigdy bym nie wpadł na pomysł takiego parkura, nie? No więc tak to wygląda. Też wam pokazuję taki odcinek o jego koncie, bo wiem, że jeszcze go nie wszyscy znają, mimo tego, że już mówiłem właśnie o nim w odcinkach, ale niektórzy też nie wiedzą, że robią takie po prostu kreatywne rzeczy na swoim koncie. Dobra, więc yy, pokażę wam też jakiś na przykład inny właśnie świat. Pokażę wam w ogóle takiego na przykład sobie dam skina, dam sobie modifier, czyli edytuj po francusku, w ogóle gra się na francuskim właśnie serwerze, to też można się nauczyć francuskiego, więc to też jest właśnie dobra rzecz. Na przykład tutaj piszę amis, czyli to jest przyjaciele, czyli już wiem, jak jest po prostu przyjaciele, czyli amis, no łatwe, łatwe.
Po francusku?
No i na przykład, żeby stworzyć takiego właśnie skina, to musiał użyć takich klocków. Ja w ogóle jestem ciekaw, skąd on ma pomysły na takie e, wszystkie różne skiny, na przykład, mm, no poszukajmy jakiegoś takiego skina. No i na przykład skąd on miał <laughs> pomysł właśnie na takiego skina, ja go, ja nie rozumiem. To jest jakiś gier czy coś w tym stylu? Możecie w sumie napisać, jak coś rozpoznajecie, jakiś skin. Wam tutaj pokażę na przykład jakieś jeszcze skiny. O, ten pamiętam, jak on go stworzył, też jest on bardzo fajny, taki kreatywny, taki wiecie, taki ma swój styl po prostu chłopak. No i tu co jeszcze ma w tych tych, ja nie mogę, ile on ma w ogóle skinów na tym koncie. Okej, no i jestem teraz właśnie na najstarszych jego skinach i patrzcie, też robił takie właśnie fajne, na przykład ten skin jest fajny, tylko ja bym na przykład takiego nie mógł mieć, bo nie jest to mój styl, bo jest to taki styl, no nie wiem w ogóle czego, ale jest to na pewno ciekawe. No i też wydaje mi się, że niektórym by taki skin się spodobał, bo wiadomo, każdy ma inny gust, tak? Dobra, no i teraz zobaczmy jakieś pasfini zrobione przez trzy dni temu. Też dam sobie edytuj i pokażę wam to. W ogóle patrzcie na tą miniaturkę, jest ona jakaś taka dziwna, nie wiadomo, co on tam w ogóle stworzył. Dajmy sobie modifier i patrzcie w ogóle, co to jest, co? Ja, co tu jest na tym koncie? I że on to zrobił coś takiego? Co jest? O kurde. Patrzcie, zrobił tu takie, nie wiem, takie jakby kształt jabłka, zrobił tu jakieś przeszkody, postawił tu jakieś kule magnetyczne, tu jakieś takie, co się wchodzi do góry. Ja nie mogę, ale on jest pomysłowy, ziomeczki. No i tu jest wszystko czarne, więc w sumie reszty rzeczy nie widzę. Chyba można to tak po prostu przejść. Ym, nie wiem, co mam na tym koncie mogę jeszcze pokazać. Widzę, że też trochę grał w kopanie, bo ma trochę gliny. Zwierzaków też ma trochę. Też jakieś ma w sumie różne zdjęcia, ale to w sumie nie jest jakieś w sumie ważne. Nie wiem, co wam też o, o tym koncie powiedzieć. O, pokażę wam też taki świat, który nazywa się Dzięki Mikalo i Kamlox. Dziękował nam za to, że pokazaliśmy jego parkoury na odcinku, nie? I patrzcie na przykład, jaki tutaj fajny parkour zrobił. Ja już go chyba przechodziłem, tak, przechodziłem go, nie wiem, czy udało mi się przejść. Yy, chyba tak, ale nie wiem. No i patrzcie, tu jest coś takiego zrobione. Też jest tu dużo pracy użyte i nie spotykam po prostu takich parkurów na polskim serwerze. I tutaj też jest jakiś znaczek X Unknow, czyli chyba Unknow pomagał mu, więc fajnie w sumie. No i tak tu się prezentuje, więc y, wyjdziemy sobie z tego. W ogóle powiem wam jeszcze ciekawostkę, że za y, dwa dni, tak, czekajcie, kliknijmy sobie tutaj w kryształy, dobra, kryształów mu nie będę odbierał, bo ja tylko chciałem wam pokazać to konto. Właśnie, czekajcie, y, aha, dobra, o tutaj piszę za dwa yours, czyli za dwa dni, ja umiem francuski, więc na pewno tak to znaczy, czyli za dwa dni y, będzie nowy sezon, już są właśnie przecieki. Miałem wam te przecieki nagrać, ale za późno się skapłem, że dodali je na App Store'a i na Google. Dobra, więc jeśli chodzi o to konto, to wydaje mi się, że będzie to już na tyle w tym odcinku, bo chyba wam wszystko najważniejszego o tym koncie pokazałem. Chodziło mi właśnie o jego światy i o jego właśnie stworzone skiny, które są po prostu fajne i na pewno też ciekawe i kreatywne. No i w tym odcinku to będzie na tyle. Jak wam się taki odcinek spodobał, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Way, only do way, only let make way, only do way, only let make way, only do Wrong way, up or down, do that do pain.